Radek Brzuska, dobry wieczór Państwu. Dziś w cyklu Wiesz co dobre proponujemy Państwu prawdziwe kino akcji i to w najlepszym wydaniu. Kiedy córka prezydenta U S A zostaje porwana, jej śladami rusza twardy niczym król Leonidas agent Scott. Wkrótce okaże się jednak, że nie wszystkim zależy na tym, by sprawców dosięgnęła ręka sprawiedliwości. Reżyserowi filmu Davidowi Mametowi zależało na tym, by był on jak najbardziej realistyczny. Dlatego historia granego przez Vala Kilmera agenta Scotta inspirowana była życiem prawdziwego człowieka, również agenta amerykańskich służb specjalnych Erika Haneya. Haney uczestniczył zresztą w zdjęciach, był na planie filmu po to, by szkolić aktorów z tego, jak organizować zasadzki, jak walczyć wręcz oraz jak przeprowadzać akcje wewnątrz budynków. A podczas kręcenia niektórych scen wykorzystywane były autentyczne helikoptery i samoloty transportowe, które wcześniej wykorzystywała amerykańska armia, między innymi w wojnie w Wietnamie. Film Spartan pokazuje, że wybór przed nami jest bardzo prosty. Możemy być albo sprawiedliwi, albo iść na zgniłe kompromisy. Zapraszam Państwa na kolejny film z cyklu Wiesz co dobre.